No właśnie, składka zdrowotna. Ludzie, co się dzieje? Kiedyś było tak, ja przypominam dla tych, co nie wiedzą, że przedsiębiorcy płacili podatki od zysku, plus każdy przedsiębiorca, jeżeli nie zakładał spółki z o o, spółki kapitałowej jakiejś, czy spółki akcyjnej, no każdy przedsiębiorca płacił podatek dochodowy i jakiś tam ZUS. I teraz chodzi o to, że nie możemy porównywać opodatkowania przedsiębiorców i pracowników, dlatego że w jednym i w drugim przypadku to są zupełnie dwie różne formy życia, formy zarabiania pieniędzy, formy, tutaj prowadzimy biznes, a tutaj pracujemy dla tego, żeby mieć na życie. To jest zupełnie co innego. Przedsiębiorcy płacą podatek belki, jakoś yy, pracownicy nie płacą i bardzo dobrze. Pracownicy mają tak opodatkowane, a yy, przedsiębiorcy tak opodatkowane. Nie mieszajmy jednego z drugim, bo to bez sensu jest. Kluczowe jest to, żeby system podatkowy był prosty i sprawiedliwy. Czyli jeżeli przedsiębiorca nie zarabia pieniędzy, to jego podatek powinien wynosić zero. Zero. No bo od czego ma płacić? Jeżeli przedsiębiorca i pracownik mają takie same możliwości korzystania z ubezpieczenia zdrowotnego, nie podatku zdrowotnego, bo to jest ubezpieczenie zdrowotne, to przedsiębiorca i pracownik w ramach tych, tej sprawiedliwości, nawet sprawiedliwości społecznej, mamy takie same możliwości korzystania z naszej państwowej służby zdrowia, która pomimo wszystko świetnie sobie daje radę. I jakby na to nie patrzeć. I pozdrawiam wszystkich ludzi z, ze służby zdrowia. To każdy powinien płacić taką samą składkę zdrowotną, chyba że wymyślicie Państwo system, w którym można sobie coś dopłacić i mieć coś szybciej, bo jeżeli mm, ja będę cztery miesiące na zwolnieniu i cztery miesiące będę czekał na jakiś zabieg, przez który nie, nie mogę pracować i zarabiać pieniędzy, to to jest ze szkodą dla społeczeństwa. W związku z tym może lepiej ludziom, którzy są bardzo potrzebni, coś przyspieszyć. Zresztą przedsiębiorcy sobie sami zapłacą. Ale już pracownicy na przykład też może wolą sobie coś dopłacić, żeby mieć tą służbę zdrowia troszeczkę na wyższym poziomie. Zresztą płacą wtedy sobie prywatnie. I teraz nie mieszajcie, proszę Państwa, bo będziecie się zajmować znowu tą składką zdrowotną, te pomysły, co są, pożal się Boże, są tak głupie. Jeżeli poprzednia władza zmieniła tak Podatki, bo się stała składka zdrowotna podatkiem. Jeżeli poprzednia władza zmieniła w ten sposób podatki, że składka zdrowotna stała się podatkiem i to jest bardzo zły pomysł, zły, głupi, nierozważny, yy, szkodzący najbardziej, najbardziej małym i średnim przedsiębiorcom. Nie B dwa B, nie e, ludziom, którzy są zatrudnieni jako samozatrudnieni, którzy mają swoje małe firmy na ryczałcie, nie dużym spółkom powyżej dwóch milionów euro, które są na C I T estońskim, tylko tym małym polskim przedsiębiorcom, którzy są na książce przychodów i rozchodów i oni sobie osiągawszy dwieście, trzysta, pięćset tysięcy zysku, pięćset tysięcy zysku na pięcioosobową rodzinę przedsiębiorców to nie jest dużo, bo z tego jeszcze trzeba zapłacić pięć zusów. pięć zusów po dwa tysiące miesięcznie i do tego jeszcze trzeba zapłacić składkę zdrowotną. Więc bardzo proszę, żeby wywalić tamto rozwiązanie do kosza, już go nie ma. Wywalcie je i zajmijcie się tym od nowa. Przeliczcie sobie, ile to powinno być. Czy to ma być na skali dwanaście procent, czy czternaście procent, czy w ogóle dla przedsiębiorców zlikwidujcie skalę, żeby w ogóle skali dla przedsiębiorców nie było. Nie wiem, coś wymyślcie, ale nie mieszajcie składki zdrowotnej z przedsiębiorcami, bo to nie ma nic wspólnego. A z pracownikami też tak zróbcie, żeby każdy płacił tyle samo, że to jest kompletnie bez sensu. Już tak bez sensu, bardziej bez sensu być nie może. I tak to jest pokrywane z, z budżetu państwa i tak, więc to tak jest bez sensu, że aż normalnie we mnie się gotuje, bo myślałem, że przyjdzie rząd i powie, wiecie co, tamci wprowadzili to, co wprowadzili, to jest bardzo złe, wprowadźmy coś lepszego, co będzie dla ludzi zrozumiałe. Dziękuję bardzo.